Tak, w naszej szkole już jest tradycją, że właśnie w przeddzień Święta Edukacji Narodowej e, pierwszoklasiści są pasowani na uczniów naszej szkoły, ślubują na sztandar, więc jest to duże wydarzenie. I jak można było zaobserwować, e, bardzo, w, bardzo tak radośnie i z entuzjazmem w tej uroczystości e, też towarzyszą nam rodzice tych dzieci, nawet e, podwoje rodziców, bo to jest bardzo ważne wydarzenie.
Staramy się działać wspólnie ze szkołą, żeby odwdzięczyć się nauczycielom za ten trud pracy w Dniu Edukacji Narodowej. I chcielibyśmy też podziękować całemu gronu pedagogicznemu naszej szkoły za trud, wysiłek, wytrwałość i oczywiście wiedzę, jaką przekazują naszym dzieciom.
Także jestem bardzo szczęśliwa i zadowolona, bo dla mnie to był jakby dwudziesty raz, dwudziesta moja uroczystość pasowania ucznia na ucznia klasy pierwszej szkoły podstawowej imienia Jana Trzeciego Sobieskiego w Żelistrzewie. Jestem bardzo dumna i pod ogromnym wrażeniem, ponieważ te uroczystości są doskonale przygotowane, mają piękną oprawę, a dzieci no, za każdym razem, każdego roku zdają egzamin na szóstkę. Są przygotowane, są już przygotowane do tego bycia uczniem. Nie krępują się, śpiewają, tańczą, recytują, no więc jest to, jest to duży zaszczyt i duża przyjemność oglądania takich uroczystości.